Kochasz Grecję? Poczekaj, aż zobaczysz Saloniki. To miasto skradnie twoje serce. Zacznij od Białej Wieży, ikonicznego symbolu miasta, położonego tuż przy nadmorskiej promenadzie. Przejdź się obok starożytnych cudów, takich jak Rotunda i Łuk Galeriusza, które znajdują się w samym centrum miasta. Udaj się do Ano Poli, górnego miasta, gdzie zobaczysz stare mury miejskie i widok na zatokę, który trudno przebić. Jesteś fanem muzeów? Muzeum Archeologiczne jest pełne skarbów z całej Macedonii. Wejdź do Agia Sophia lub kościoła świętego Demetriusza. Te bazyliki to dusza Salonik. Przejdź się promenadą Nea Paralia z rzeźbami, parkami i świeżym morskim powietrzem. Głód? Tawerny w Ladadice są idealne na greckie klimaty, muzykę i uliczne jedzenie. Spróbuj słodkiej bugatsy lub ciastka trigonas. To lokalne przysmaki. Jak się poruszać? Autobusy OASTH łączą lotnisko z centrum. To proste. Chcesz plan na jeden dzień? Wpisz TESPOM i subskrybuj.